Once again.
Siema.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj
Testujemy rakiety od Funke Stern.
Steel Rocket. Stern Rocket.
Sternraketen. Sternraketen. Dobra, czytaj, co tutaj mamy na odwrocie.
Tak. C posiadają
No CE, czy to jest CE, czy to jest China Export? Nie wiem.
kategoria F2 FR15G1.
F2, kod produktu G1. Myślnik G1.
Tak. Nek na całe 150 gram?
Tak, czyli 10 rakiet, bo 10 jest w zestawie. To jest 15 gram na rakietę. Ale już widziałem. O, jakiś telefon chyba do ciebie dzwoni. Czekaj, zapauzuję. Ci odbierz. No już jesteśmy.
Jesteśmy. No tak. I są efekty.
A, opisane, tak?
Tak, tylko gdzieś tu jest po prostu.
Efekt. Nie.
Jest.
To jest po angielsku, to jest po niemiecku. A to jest jeszcze po jakimś... Nie. Dobra, tak czy inaczej. Gold plus niebieski. Gold plus blau. Corolla plus Rot Blinker. Rot czerwony, czerwony stroboskop. Ale ten Corolla nie wiem. Brokat Green Blinker. Zielony stroboskop. Crackling plus czerwony. Waste Blinken plus Rot. Czyli biały taki ten stroboskop, ten glitter plus czerwony. Czyli mamy 5 efektów po dwie rakiety. Tak to wygląda. Mamy rurkę do wbicia, żeby puszczać z niej rakiety. Ona tak jakby już używana była, brudna. <laughs> No i mamy dwie niebieskie, dwie brązowe, takie straczkowate, dwie zielone, dwie szare i czerwone. Tu są przełożone, tak powinno być. No, zaraz się porozwalają. Tak czy inaczej są po dwie.
Tak.
Po dwie.
To wystrzelimy z każdego rodzaju po jednym.
Nawet taka w miarę. Nic tam nie słychać, żeby latało. Tak, wystrzelimy po... Nie, zostawimy sobie, część sobie zostawimy, a część wystrzelimy. No jak to rakieta, zatyczka i tak dalej. Tu mamy coś. 15 gram jest, na sztukę 15 gram. Kategoria F2. I to jest, ja tutaj jedną już patrzałem, tylko nie pamiętam teraz którą. O, zatyczka jest normalnie, tutaj jest, dotąd jest efektu, także dosyć sporo.
No i co? I to wszystko. Później wyjdziemy, puścimy po jednej sztuce z każdego koloru, a 5 sztuk sobie zostawimy. Będziemy sobie, może w Sylwestra. Nie, nie może, tylko raczej na pewno w Sylwestra będziemy się bawić. Takie luźne będzie strzelanie. No wszystko. Zapraszamy do... No, czego?
A, do oglądania, jak będziemy puszczać te rakietki.
Ojejku, ale jesteś szybki.
No. Tak.
Dobra, dzięki. Zapraszamy do oglądania. No, świeć tutaj po tych rakietach. O, nagrywamy rakiety od Funke. Tylko dobrze mi nagraj.
Okej.
Dobra, zaczynamy od zielona. Ale mówiłem świeć, bo nie widzę nic.
<laughs>
Zielona.
Zielona.
Ładna. Ale prosiłem cię, żebyś świecił, bo wdepnąłem w wodę. Prawda?
No co?
Niebieska. O, jasna cholera, ładne. Nie wiem, chyba brązowa. Bo jest ciemno, nie widzę. Przytopiło rurkę, nie mogę włożyć.
Aha.
Chyba brązowa. No, świecisz?
Świecę, świecę.
No, tylko czemu ja nic nie widzę? Kurde, nie wiem, to jest... Nie wiem jaki kolor. Nie wiem. Chyba zielona. Nie wiem.
Zielona już była.
No to to jest, nie wiem, fioletowa? Nie wiem, naprawdę nie widzę przy tym świetle. Jeszcze mam czerwoną. O, jak ładnie poszła.
Kraken.
Zarąbiste. Dobra, i ostatnia czerwona.
Czerwona.
To była taka chyba najsłabsza.
Jeszcze jakaś?
Nie, to już wszystkie 5. No i co, jak oceniasz?
Fajna.
Fajne, nie? No ale cenowo one są też dosyć drogie. Gdzie ty jesteś? A, świecisz mi po oczach, ja nie widzę, no.
Co?
Fajne. Powiem ci fajne, ale najfajniejsza to była chyba ta druga.
Druga, co tak długo, długo leciały w dół, te palmy.
Druga super.
Świetne. Świetne. Nie no wiadomo, to nie są rakiety za 20 zł. Niezły, niezły efekt. Tam było więcej chyba jak 15 gram tej mieszanki całkowitej. No. Dobra, pamiętajcie.
O łapce w górę i o subskrypcji tam na dole ma być szara, a nie czerwona.
Tak. Tak jest. Dobra, na razie, hej.
Cześć.